Bardziej będę ci napierdalał i moi ludzie też cię będą napierdalać.
No to niesamowity jesteś w takim razie, Kasjusz, że nawet jeśli mógłbyś ze mną wygrać, kurwa, niech załóżmy będzie.
A tak to tylko ja. Nie mów mi o tym, że
I co, kurwa? I co w związku z tym, żebyś ze mną wygrał? Ja jestem zupełnie innego zdania, bo wiem, że kurwa ktoś się skręca w parterze i żeby w parterze to bym się kurwa poskręcał, ale to już swoją drogą.
ja bym z tobą wygrał. Ty jesteś zwykłym śmieciem. Jedyny poważny kurwa fight, który wygrałeś, to ze stołem.
Co to takie rzeczy, że jeśli jesteś kurwa nawet lepszym w chuj, to co to znaczy, że jesteś jakimś lepszym człowiekiem?
Jesteś zwykłą kurwą zjebaną, która wygrała ze zjebanym stołem.
Po prostu walki nie chcesz zaakceptować, nie chcesz zaakceptować, ale jedyna walka, za którą zarobisz więcej, to z kimś z UFC.
Ja z tobą nie muszę w ogóle walk prowadzić. Naprawdę, bo to by było totalnie nieciekawe dla widzów. Jak ty masz wszystko przegrane. Mi się wydaje, że jak ty mówisz o mnie, to tylko chcesz walki jakiejś fejmowej.
Kasjusz?
A tak?
A propos tak kurwa tego Picasso, nie?
To wiesz, że ja już jednak ja jestem niepokonany, idę do przodu.
Ja na przykład już wiedziałem ileś dni przed walką, że nie będziesz walczył, a ty dalej na live mówisz, że będziesz walczył.
I tak naprawdę cofać mi się do gówna takim, jakim jesteś ty, to jest żenada, naprawdę.
Że no masz, i odpowiadałeś na ten komentarz, no masz nadzieję, że cię lekarze dopuszczą i tak dalej, a ja już wiedziałem, że nie będzie twojej walki.
Ja idę po gościa z UFC, albo Mayweathera, albo McGregora, albo Khabiba, a w najgorszym wypadku, gdzie ludzie i tak myślą, że nie ma szans, żebym z nim wygrał, to Norman Pauk.
No i co teraz? No ja też nie muszę z tobą, ja nie muszę z tobą nawet rozmawiać. Nie wiem, dlaczego wchodzisz i kurczę, nie wiem, o co prosisz, o atencję, czy ciężko stwierdzić, na serio, ciężko stwierdzić, o chuj ci chodzi, nie? Nie musi ze mną walczyć, no to spoko, no to nie walczymy, nie rozmawiamy, ty w swoją, ja w swoją, to po co do mnie zaglądasz, skoro nie chcesz walki?
A tak?